Dzień dobry Państwu. Serdecznie dziękuję za chęć obejrzenia tego filmu. Jak również przepraszam Was za jakość, ponieważ pierwszy raz to nagrywam i tak naprawdę y, jestem troszkę <laughs> zdenerwowana, bo nigdy tego nie robiłam, tak? Ale stwierdziłam, że jednak y, chcę coś zmienić dla siebie y, i chciałabym Wam opowiedzieć pewną historię. Historię y, mojego klienta, y, z, który przyszedł po prostu do mnie i zaczęliśmy rozmawiać o takich normalnych, przyziemnych sprawach. No i oczywiście weszliśmy na jeden taki dosyć poważny temat. Temat numer jeden tak naprawdę na świecie i w Polsce to jest problem. Problem z ogrzewaniem, z węglem, z prądem, z cenami prądu. I zaczęliśmy tak od słowa do słowa rozmawiać, gdzie Zbyszek oczywiście troszeczkę tak szyderczo zaczął mówić o tym problemie. Zaczął się tak wyśmiewać, tak troszkę z kpiną mówił o tym, po czym ja oczywiście stwierdziłam, no ale dlaczego w ten sposób się wypowiada? No przecież no jest kryzys, jest problem, są duże rachunki, tak? No przecież zależy nam na tym, żeby no płacić mniej, tak? Byśmy chcieli, żeby płacić mniej. Zbyszek z taką kpiną zapytał mnie o to, po prostu ile ja płacę za swoje ogrzewanie, tak? Własnego mieszkania. Powiedziałam mu, że no dosyć dużo jak na ten, no stwierdził, że rzeczywiście. Wtedy delikatnie się zaśmiał i stwierdził, że ogrzanie jego domu, i wierzcie mi, dwieścieczterdziestometrowego wynosi go miesięcznie sto złotych, gdzie ja popukałam się w głowę i stwierdziłam, no coś facet chyba ma nie tak, coś, coś, coś z nim chyba jest nie tak, jakiś, nie wiem, no gdzie możliwość tego, żeby ogrzać dom dwustoczterdziestometrowy za kwotę stu złotych miesięcznie, no nie jest to możliwe, prawda? No wtedy Zbyszek po prostu stwierdził, że jeżeli nie wierzę, może mi to udowodnić. Po czym ja stwierdziłam, że nie, absolutnie. Wierzcie mi, że chciałam go spławić jak najszybciej, bo nie chciało mi się z nim rozmawiać, ponieważ jakieś dziwne, kurde, teksty, jakieś dziwne wizje mi chciał przekazać. Stwierdziłam, że chcę zakończyć rozmowę i mieć go z głowy, tak? Po czym oczywiście Zbyszek poprosił mnie o numer telefonu, oczywiście zgodziłam się, dałam, tylko żeby sobie poszedł. Wierzcie mi, naprawdę, miałam go już serdecznie dosyć. Zbyszek męczył mnie swoimi telefonami, naprawdę, wierzcie mi, non stop cały czas, bo bardzo mu zależało na tym, aby pokazać mi właśnie, co wymyślił, swój wynalazek, tak? Ale wierzcie mi, ja naprawdę już, no nie chciałam się z nim widywać, tak? Nie chciałam, nie chciałam odbierać od niego telefonu, ale już po prostu stwierdziłam, okej, co mi szkodzi? Przecież nic nie stracę, tak? Więc stwierdziłam, okej, odebrałam, umówiłam się z nim na spotkanie. I wierzcie mi, pojechałam i w ogóle się zdziwiłam, bo myślałam, że jego dom to jest w ogóle jakieś coś innego, jakieś... Wiecie, człowiek z wizją, to myślałam, że ten dom też będzie jakiś z wizją, no był to normalny, no, faktem duży dom. E, o dziwo, otworzyła drzwi mi jego e, żona, bardzo sympatyczna i serdeczna pani.
Zaprowadziła mnie do pokoju, w którym Zbyszek yy, odrabiał lekcję ze swoim synem. I wierzcie mi, nawet nie mogę tego opisać, ale jaka była mina Zbyszka, był strasznie szczęśliwy, yy, że do niego <laughs> jednak przyjechałam, tak? Ale nawet, wiecie co? Myślałam, że chociaż herbaty się napiję, ale nie było mowy, ponieważ Zbyszek po prostu w tym momencie zabrał mnie do swojej kotłowni, żeby wszystko już teraz natychmiast mi pokazać, tak? Jednak był no tak podniecony tym wszystkim, żeby po prostu pokazać. I oczywiście poszliśmy i też miałam wizję tego, że to będzie jakaś kotłownia, nie wiadomo, jakaś tam rurek tego, a była to normalna kotłownia, tak? Taka standardowa jak w domu. Czysto, schludnie, stał duży piec, grzejnik, wszystko wyglądało normalnie. I wierzcie mi, że właśnie w tym momencie yy, Zbyszek yy, stwierdził, że to jest właśnie to, co chce mi pokazać i to jest właśnie jego wynalazek, który yy, tak naprawdę pokaże nam wszystkim, że jednak można zaoszczędzić energię, prąd, a przede wszystkim nasze właśnie pieniądze. Zbyszek poprosił mnie, abym dotknęła rur. Oczywiście okazały się gorące. W tym momencie podpiął piec do miernika, aby mi pokazać jego zużycie. I wierzcie mi, że byłam w szoku, bo miernik wskazywał dziewięćdziesiąt watów. Na co ja stwierdziłam, przecież to nie jest możliwe, nie ma takiej możliwości, tak? Więc zapytałam Zbyszka w ogóle, no jak to wszystko rzeczywiście tak wszystko działa, to dlaczego nie chciał po prostu zrobić nic w tym kierunku, aby wprowadzić ten swój wynalazek na rynek. Opowiedział mi historię o tym, że jak najbardziej próbował. Wierzcie mi, był w wielu firmach i w dużych korporacjach. Oczywiście rozmawiał z prezesem jednej z niemieckich firm, przedstawiając swój wynalazek, oczywiście nie pokazując wnętrza, ponieważ to jest jego tajemnica i bał się właśnie, że firma może wykorzystać jego pomysł z wiadomych względów. Oczywiście naukowcy z tej firmy jak najbardziej zrobili wszystkie badania i okazało się, że rzeczywiście jest to technologia naprawdę przyszłościowa i super, która no tak naprawdę jak najbardziej może pomóc, tak? Prezes tej firmy zaproponował Zbyszkowi, że jak najbardziej odkupi pomysł i opatentuje pod swoim logo, ale bez możliwości przez Zbyszka ujawniania po prostu wszystkich informacji. No to Zbyszek stwierdził, że no absolutnie nie, nie odsprzeda swojego pomysłu, bo to jest jednak jego wynalazek, jego pomysł i on chce do końca to zrobić, tak? Co jest jeszcze najfajniejsze i tak naprawdę dziwne troszeczkę. Jeden z tych naukowców wziął na rozmowę Zbyszka i powiedział mu o tym, że to jest mega technologia i żeby pod żadnym pozorem nie sprzedawał y, po prostu y, tutaj swojego pomysłu firmie, korporacji, ponieważ ona nigdy nie zostanie wypuszczona na rynek. A wiadomo dlaczego.
Jeżeli nie wiemy, o co chodzi, chodzi o duże pieniądze. Nam zależy i Zbyszkowi również zależy na tym, aby to nam żyło się lepiej, tak? Żeby ta energia była mniej, mniej, znaczy mniej, bardziej wydajna, tak? A przy tym, żeby było czyste powietrze, żebyśmy za to wszystko po prostu mniej płacili. I wierzcie mi, że tak naprawdę to wszystko, co mi Zbyszek tutaj pokazał czy coś, no, byłam mega, mega w szoku. Zastanówcie się tak naprawdę, o co chodzi. Co tak naprawdę chcą ukryć korporacje, tak? Dlaczego im zależy tak bardzo na tym, żeby to wszystko ukryć, żeby te technologie jak Zbyszka i wielu innych po prostu nie ujrzało światła dziennego, tak? Chodzi tutaj o to, żeby, żebyśmy my, jako społeczność, ludzie na całym świecie, nie tylko w Polsce, płacili duże rachunki za prąd. A nam zależy, ze Zbyszkiem oczywiście, żebyśmy przekazali Wam to, że można płacić mniejsze rachunki za prąd, przy czym środowi- zadbamy o środowisko, ekologię i o ekonomię. Zbyszek y, oczywiście y, przekazał mi do tego, abym Wam pokazała właśnie moduł pieca, y, który za chwileczkę Wam y, pokażę, jak on działa. I żebyście się sami przekonali tak naprawdę, że to, o czym ja mówię i to, co przekazał mi Zbyszek, jest prawdą. Żeby to wszystko wpłynęło na naszą po prostu przyszłość. Chciałabym również powiedzieć kilka słów o sobie, abyście nie pomyśleli, że jestem niepoważną osobą, tak? Że nie wiem, co tutaj i o czym tutaj rozmawiam, tak? Jestem mamą, jestem kobietą biznesu, prowadzę własną działalność gospodarczą. I też zadacie mi na pewno pytanie, dlaczego mi tak bardzo zależy na tym, aby to wszystko się udało, tak, żeby pomóc Zbyszkowi. A właśnie po to, żeby zaoszczędzić, tak, ekologię, tak, żeby zaoszczędzić środowisko przede wszystkim i żeby zadbać o przyszłość nie tylko moją, ale również moich dzieci, wnuków i prawnuków, tak? To wszystko, o czym tutaj jest mowa, yy, zadziała dla nas wszystkich. Yy, I tak naprawdę wierzcie mi, że yy, to, co ja tutaj Wam przedstawiam, yy, jest właśnie dla dobra nie tylko mojego, ale również Waszego. To jest właśnie ten moduł, który Zbyszek dał mi, abym przetestowała i pokazała Wam, że rzeczywiście to działa. W tym momencie chciałabym Wam pokazać, że piec ogrzewa grzejnik i jaki, do jakiej temperatury. W tym momencie już wezmę termometr. Proszę bardzo, włączamy. Momencik. I w tym momencie przykładam. Jak widać, temperatura na grzejniku pokazuje pięćdziesiąt pięć stopni.
Dobrze, i żeby nie było, że termometr jest jakoś dziwnie ustawiony, pokażę również inne wartości. Proszę bardzo, mamy ścianę. Mamy temperaturę dwadzieścia pięć i sześć. Tak? Przyłożymy, nie wiem, do drzwi, żebyście zobaczyli dwadzieścia trzy przecinek dwa. Czyli efekt jest jeden, że termometr działa, jak również grzejnik. Dobrze, w tym momencie również chciałabym pokazać, że piec jest podłączony do miernika i jakie wartości wskazuje. Czyli jakie ma zużycie i jaką oddaje moc. W tym momencie mamy miernik, nie wiem, czy dobrze będzie widać. Mamy zużycie na poziomie czterdzieści sześć i dziewięć, no pięćdziesiąt watów, tak? Ale również, żeby udowodnić, że miernik oczywiście jest prawdziwy, nie jest zepsuty, również pokażę na innych urządzeniach. W tym przygotowałam w tym momencie żarówkę o mocy stu watów i lampkę o mocy pięciu. To sprawdzamy. Podłączam lampkę z żarówką stuwatową. Musimy chwilę poczekać i proszę bardzo, wartość wskazuje sto sześć, sto cztery, sto trzy, no wiadomo. Dziś nie wiem, czy to jest jakoś dosyć widoczne. Myślę, że jak najbardziej jest. Mamy wartość sto sześć i jeden. Czyli tak naprawdę miernik tutaj działa. Wyłączę, podłączę jeszcze lampkę dla Was pięciowatową, żebyśmy mieli jasność, że wszystko, o czym mówię, jest prawdą. Mm, już momencik, tylko dajcie mi chwilę, żebym wiedziała, jak tą lampkę magiczną podłączyć, bo oczywiście hmm, no to wychodzi, że nie potrafię. <laughs> Ale już. No myślę, o, dobra. Jest włączona i wartość na mierniku, no, waha się cztery, dziewięć, pięć watów. Czyli wszystko, o czym mówiłam, jak najbardziej działa. Piec również posiada możliwość ogrzania ciepłej wody. W tym momencie nie mam takiej możliwości, żeby Wam to pokazać. Ale temperatura takiej grzanej wody wynosi pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Również na grzejniku temperatura w obiegu zamkniętym wynosi sześćdziesiąt pięć stopni. Po załączeniu, akurat ten model ma pięć modułów. W momencie, kiedy moduł się załącza, tak, wartość pobieranej energii wzrasta o dwadzieścia watów.
Powiem Wam jako ciekawostkę, że Zbyszek pokazał mi również wykonany grzejnik na swoich modułach. Podpiął dwa grzejniki, w tym jeden olejowy i również ten swój, do miernika, aby mi pokazać wskazanie. Wzięłam do ręki termometr i zaczęłam mierzyć. Przy najpierw Zbyszka. Pierwsze zużycie było, że temperatura nagrzała się do pięćdziesięciu stopni przy wartości zużywanej energii trzydziestu watów. Natomiast grzejnik olejowy pobierał do temperatury, rozgrzał się sześćdziesięciu pięciu stopni przy zużyciu energii sześćset watów. Zastanówcie się teraz wszyscy tak naprawdę, komu zależy na tym, aby ta technologia, taka jak Zbyszka, została ukryta. Wiemy jedno, że po prostu zależy to dużym korporacjom, tak, którzy płacą duże pieniądze firmom, które po prostu y, zamiatają to pod dywan, tak? Y, musimy pamiętać o tym, że y, technologia Zbyszka ma wpływ na naszą przyszłość, na naszą ekologię, na ekonomię, a przede wszystkim na nasz portfel, tak? Wiemy dobrze, że y, to, co nam Zbyszek tutaj, ja Wam przedstawiłam, tak? Y, pomysł Zbyszka jest naprawdę przyszłościowy. Pamiętajmy o tym. Dajmy sobie y, możliwość y, po to, żeby pokazać właśnie innym, tak, że to wszystko ma sens. Wiadomo, że w momencie tutaj wiele osób na pewno nie będzie się chciało ze mną zgodzić, tak? Poleją się komentarze negatywne, będą mówić, że to wszystko nie ma sensu, będą wy, wyśmiewać, tak? Będą kpić z tego, ale ja wiem jedno, że to ma sens. Ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby Zbyszkowi pomóc, żeby ten jego pomysł po prostu wprowadzić w życie. Ja prowadząc firmę swoją, tak, pomogę Zbyszkowi w ten sposób, że mogę zacząć dystrybuować jego produkt, tak? I ze swojej strony daję gwarancję satysfakcji klienta. W momencie, kiedy klient weźmie sprzęt do siebie i jednak stwierdzi, że po dwóch miesiącach to nie jest to, jednak nie spełnia jego warunków, tak? Jak najbardziej będzie mógł ten sprzęt oddać, po prostu bez żadnych kosztów, bez żadnych problemów. Ten. Tylko spróbujcie, naprawdę, bardzo Was proszę, spróbujmy to dla nas zrobić, dla naszej przyszłości, dla naszych dzieci, że warto, naprawdę warto. Zbyszek postarał się właśnie to, żeby nam to pokazać, przekazać, a ja zrobiłam to właśnie dla nas, żebyśmy też to zrobili, tak? Siła jest w nas, wierzę w Was i teraz tak, opis pod filmem zostawię, żeby zostawić namiary na siebie. Zapraszam oczywiście też ludzi, którzy po prostu są zainteresowani, nie do końca w to wierzą, aby przyjechali, tak? Do mnie tutaj ze swoim sprzętem, ze swoimi miernikami, zrobili pomiary, tak? Sprawdzili wydajność. Naprawdę, nie musicie mi wierzyć na słowo, ale naprawdę zapraszam, przyjedźcie, bo warto. Zobaczycie, że warto. Opis pod linkiem również na stronie internetowej zamieszczę wszystkie informacje niezbędne do kontaktu ze mną, jak również informacje o produkcie. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i naprawdę liczę na Was i mam nadzieję, że wszystko wyjdzie tak, jak sobie założyłam. Bardzo Wam dziękuję i Was pozdrawiam.